Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku mojego vloga, tym razem odcinek degustacyjny, już drugi nagrany, drugi z whisky, bo trzeci ogólnie nagrany po zdjęciu opatrunku, po kontuzji, którą odniosłem w wyniku trenowania brazylijskiego jiu-jitsu, którą zresztą już prawie zaleczyłem, więc jestem z tego bardzo zadowolony, a wy możecie dowiedzieć się więcej na ten temat w odcinku poświęconemu właśnie startowi w zawodach brazylijskiemu jiu-jitsu. Więc ja teraz po zdjęciu bandaży z głowy, po wizycie u barbera, która trochę mnie odświeżyła, jestem pełen energii i gotowy do tego, żeby widywać się z wami regularnie i ciągle degustować nowe pozycje whisky amerykańskich, szkockich, a także być może innych alkoholi. Kto to wie? To, jakie alkohole są dla was najbardziej interesujące, często pozwalacie mi zobaczyć, czy często, że tak powiem, wyrażacie swoje preferencje w komentarzach pod moimi wideo, czy też w social media. No i to jest dla mnie bardzo interesujący feedback, którego słucham bardzo uważnie i staram się życzenia te spełniać. Jednym z bardzo powszechnych życzeń dotyczących waszych preferencji whisky było właśnie to, aby przyjrzeć się trochę bliżej segmentowi blendów premium, gdzie wskazujecie zwykle na trzy podstawowe whisky. Chivas Regal w wersji 12-letniej, którą już opisałem, czy omówiłem u siebie na vlogu, na YouTubie. Wskazujecie także na Johnny'ego Walkera Black, który na pewno niedługo się tutaj pojawi. Wskazujecie także na Ballantine'sa w wersji 12-letniej. Mieliśmy już okazję spotkać się z Ballantine'sem Finest, czyli z wersją podstawową tego blendu. Mieliśmy okazję spotkać się przy okazji porównania także w osobnym odcinku Ballantine'sa Finest razem z tym samym blendem, ale zabutelkowanym kilka lat wcześniej, żeby sprawdzić, jakie są różnice jakościowe i czy blend ma stały smak w czasie. A dzisiaj przyszła pora na spotkanie właśnie z whisky Ballantine's w wersji 12-letniej, która to będzie blendem, który pozycjonowany jest jako blend luksusowy, jako blend premium i my dzisiaj będziemy mieli okazję zastanowić się nad tym, czy blend ten faktycznie taki jest. Ja dzisiaj cieszę się, że zaraz otworzę tę butelkę, ponieważ mam powody do świętowania. Już w następnym odcinku vloga dowiecie się, bo będzie to odcinek poświęcony żeglarstwu, jak było na pierwszych indywidualnie punktowanych regatach Pucharu Polski klasy Słonka, czyli Snipe, w którym startuję razem z moim kolegą Krzysztofem Kluzą na łódce, która na żaglach niesie wspaniałe logo Miler Menswear. Pękam z dumy, mogąc uprawiać taki marketing, oczywiście w swojej skali, swojej trochę, no nie wiem, czy mogę być skromnej na marketing na jachcie, natomiast no nie jest to Volvo Ocean Race, ale staram się nawiązać do tego marketingu, jak takie marki jak Omega, Rolex czy Louis Vuitton Logo Miler Menswear, to samo logo, które na co dzień mam w garniturach i marynarkach, jest na żaglach łódki. Wygląda przewspaniale, naprawdę zwraca uwagę nawet na niedużych 12-metrowych żaglach i pływam pod nim z wielką dumą. Także tak to wygląda, a my udało nam się zdobyć niestety nie podiumowe, ale bardzo zaszczytne, wysokie miejsce w regatach, także jestem z tego bardzo dumny. Wam pokażę to już jutro, a dzisiaj będę miał okazję świętować. Nie ukrywam też, że żeglarstwo pochłania mnie teraz bardzo mocno. Trenuję praktycznie codziennie. Po pracy jeżdżę nad jezioro Kierskie, nad którym to z Krzysztofem szybko taklujemy łódkę, schodzimy na wodę i trenujemy zwroty, zwroty, zwroty. W zasadzie do opanowania mam tylko dwa manewry, zwrot przez sztag i zwrot przez rufę, plus kilka dodatkowych operacji przy przechodzeniu między różnymi kursami na wiatr. Natomiast no, łódka Snipe ma dużo regulacji, nie będę o tym mówił teraz, bo tego dużo więcej będzie w odcinkach o żeglarstwie. No i można powiedzieć, że w tym wypadku żeglarstwo jest bardzo eleganckie. Jak to mówi się po angielsku, details matter, czyli szczegóły mają wielkie znaczenie i te manewry są pozornie proste, ale kiedy się w nie zagłębić, są bardzo złożone, więc są tak jak wszystko w życiu, co chce się opanować dogłębnie i czy to jest sztuka ubierania się, czy sztuka degustacji, trzeba zwracać uwagę na największe detale i tak właśnie czynimy. No ale moi drodzy, przechodźmy już do naszego tutaj Ballantine'sa w wersji 12-letniej, w takim oto pięknym pudle paradnym, zaopatrzonym w piersiówkę, którą postanowiłem wykorzystać do kolejnego eksperymentu, bo nie wiem, czy pamiętacie z odcinku o Grand Smoky, ale tutaj Grand Smoky czy jakimś innym, no nie pamiętam, w każdym razie o Grancie jest tutaj, trwa doświadczenie polegające na badaniu szczelności karafki, przechowywania whisky w karafce. No tutaj spodziewałem się jakichś bardziej spektakularnych efektów. Na razie whisky tej nie ubywa, więc zobaczymy, ile czasu zajmie, aby jakaś wyraźna ilość whisky odparowała. Natomiast dzisiaj pomyślałem, że możemy pomyśleć o tym, jak działają piersiówki, ale o tym może na końcu odcinka. Oczywiście przy okazji degustacji Ballantine'sa 12 pomyślałem sobie, że moglibyśmy wypróbować tutaj takiej degustacji komparatywnej, a mianowicie degustacji, w której to przyjrzymy się także whisky jeszcze raz omówionej już w innym odcinku Ballantine's Finest. No i cóż jeszcze mógłbym tutaj dodać? Ballantine'sa 12-letniego w tym pudle paradnym kupiłem w sieci Cash and Carry w Selgrosie. Jeśli dobrze pamiętam, nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale jeśli dobrze pamiętam, to płaciłem 99 zł. No pudło paradne, może jeszcze tutaj sobie opowiem. W ogóle zauważyłem przed odcinkiem, że ubrałem się dzisiaj, dobrałem taką marynarkę i koszulę, która doskonale pasuje kolorystycznie do tego pudła, także jestem tutaj, można powiedzieć, żywym dopasowaniem, żeby nie powiedzieć żywą reklamą. Nie wiem, czy jestem, chyba nie jestem <laughs> reklamą tego. Natomiast no pasuje tutaj dobrze, więc zobaczymy, jak to wygląda. Pudło jest bardzo ładne. Wydaje mi się, że całkiem kosztowne, bo tak jak już, nie wiem, zamykam, otwieram cały czas, widzę tutaj Piękne tłoczenia, widzę połyski, jakieś hot stampingi ładne, piękne zdjęcia. 12-letnia Ballantine's może pochwalić się idealną równowagą łączącą w sobie kremową. Jezu, jaka żenada, jak mi to wszystko zepsuło. No i cóż, moi drodzy, jak wiecie, jednym z moich znaków rozpoznawczych jest nagrywanie w jednym ujęciu, ale czasem przeszkadza mi w tym rzeczywistość. Najczęściej jest to mój piesek Westie Obelix, natomiast tym razem niestety nie tak było. Nagrywam w ciągu dnia, zapomniałem włączyć trybu samolot i ktoś przysłał mi SMS-a. W czasie nagrywania nie zauważyłem, niestety nie usłyszałem, że wyłączyło to nagrywanie i dopiero telefon dzwoniący za moment pokazał mi, że niestety nie ma nagrania, a ja w międzyczasie zdążyłem już rozpakować całą butelkę i nawet zdążyłem przeanalizować aromaty, więc teraz wracam do tematu raz jeszcze. Nalewam sobie Ballantine'sa 12-letniego i postaram się dla Was porównać go teraz do Ballantine'sa Finest, żeby mieć jakiś punkt odniesienia. Od razu może najpierw rozprawię się z pewną koncepcją. Ja jako student również byłem przekonany o tym, bo to bardzo często powtarzające się pytanie, że jeśli mamy dwie whisky z tej samej stajni, czyli na przykład Ballantine's, tutaj Finest i 12-letni, czy Johnnie Walker, Black Label i 12-letni, to są to te same whisky, które po prostu były dłużej w beczce. Jest to koncepcja bardzo błędna, ponieważ whisky te to whisky powstające w wyniku wdrożenia w życie różnych receptur. I tutaj mistrzowie kupażu starają się trafić w ten profil whisky, który jest najbardziej pożądany dla danej etykiety. Już tłumaczę, co przez to rozumiem. W wypadku whisky Ballantine's Finest, która jest whisky bez deklaracji wieku, czyli zapewne trzyletnią, najważniejszą koncepcją aromatyczno-smakową jest to, aby whisky ta dobrze prezentowała się w koktajlach, czy żeby była wyraźnie wyczuwalna przez mikser, czyli przez coś, co można do niej dodać. Natomiast w wypadku Ballantine's Finest Sandy Hislop, czyli obecny mistrz kupażu, mówi, że największym celem, czy najważniejszą cechą charakterystyczną tej whisky jest to, aby była ona łagodna, łatwa w przyjęciu. Więc można zakładać, że tutaj receptury są zupełnie inne i nie można analizować tego jako ta sama whisky leżąca dłużej w beczce. Zwłaszcza że definicja blendu nie pozwala mu leżeć w beczce przez dłuższy czas, bo jak już doskonale wiecie, jeśli oglądacie mnie długo, whisky kupażowana, whisky blended to taka whisky, która powstaje w wyniku właśnie kupażowania różnych, łączenia ze sobą różnych rodzajów whisky, w tym wypadku whisky zbożowych i whisky słodowych, co oznacza, że nie leżakują one razem w beczce jako jedność. No i w ten sposób to wygląda. Zatem można przypuszczać, że będą one inne. Zobaczmy tylko, jak pachnie Ballantine's Finest z tej samej butelki.
Jest on cały czas średniolotny, słodki, zbożowy, z jakimiś tam akcentami roślinnymi przebijającymi się na końcu. Natomiast bardzo jestem ciekaw, czy Ballantine's 12-letni będzie w stanie zaskoczyć. No i cóż, w tym wypadku aromat nie jest bardzo lotny i nie jest bardzo, taki powiedziałbym, ekspresyjny. Natomiast ponad wszelką wątpliwość jest przyjemny. Jest to whisky roślinna, trochę kwiatowa. Pojawiają się jakieś takie aromaty ciast z cukierni, trochę kremowe. Aromat ten, tak jak powiedziałem, trzeba go trochę szukać nosem w kieliszku. Nie jest tak, że wrywa się do góry i praktycznie obezwładnia. Ta kwiatowość, trochę takiej czekoladowości też mogę tam wyciągnąć, ale po raz kolejny muszę powiedzieć, jest bez wątpienia lepszy niż w przypadku Finest, ale po raz kolejny muszę powiedzieć, że nie jest zbyt lotny. Ta whisky tutaj to był jeden z niewielu przypadków, w których aromat nie wyprzedza smaku, to znaczy, że ona bardziej mi smakowała, niż podobał mi się jej zapach. W tym wypadku jestem bardzo ciekaw, jak będzie. Ale może napiję się za chwilę, żeby trochę utrudnić tym wszystkim komentującym, którzy lubią pisać timecode, na którym nalewam. Więc powiem teraz coś więcej. Ballantine's 12-letni to jest whisky, która została stworzona przez trzeciego z pięciu do tej pory pracujących mistrza kupażu whisky Ballantine's. Był to Jack Goudie, który rozpoczął swoją pracę, czyli przejął stery za kupażem whisky Ballantine's w latach 50. XX wieku. Tak jak powiedziałem, tych mistrzów kupażu pierwszym był sam George Ballantine, a później było ich jeszcze czterech, z których to w 2005 właśnie pojawił się obecnie panujący Sandy Hislop. No i cóż, i dzisiaj można dowiedzieć się, że whisky Ballantine's to jest whisky zbudowana głównie wokół barrels. Barrel to jest whisky amerykańska o pojemności 200 litrów, a cask to whisky już również amerykańska z tego samego drewna zaimportowanego, używanego ze Stanów Zjednoczonych, ale o powiększonej objętości. Może kiedyś powiem więcej na ten temat przy okazji odcinka o właśnie leżakowaniu whisky i beczkach. Natomiast tutaj mamy taką informację z jednego z wywiadów od samego mistrza kupażu, że barrels, czyli whisky amerykańskie, to te beczki, w których głównie leżakuje whisky Ballantine's. No i cóż, oprócz tego whisky ta pochodzi z dwóch głównych maltów, czyli tak zwanych fingerprint malts. To jest oczywiście Glenburgie i Miltonduff, ale oprócz tego wchodzi w jej skład jeszcze więcej maltów o nieznanej liście pochodzenia.
I zbudowana jest wokół czterech głównych whisky zbożowych, spośród których te destylarnie to Strathclyde, to jest North British, to jest Cameron Bridge i to jest Girvan. Także cztery destylarnie whisky zbożowej. Ja tutaj przygotowałem dla Was jedną butelkę takiej whisky. Tu muszę się pochwalić, bo to jest taki no, dosyć przyjemna pozycja w mojej kolekcji whisky. To jest whisky zbożowa z destylarni North British Grain. Seria nazywa się The Last Fetish i pochodzi od legendarnego wręcz włoskiego bottlera, co zresztą widać po banderoli włoskiej, czyli z firmy Moon Import. Jest to whisky, która leżakowała w beczce przez lat 49, bo rocznik destylacji to 1962. I też co ciekawe, zobaczcie, 50-letnia whisky, ale jej kolor jest w zasadzie, nawet nie wiem, czy widzicie to na kamerze, ale ja teraz widzę tutaj przez szkło, że jest to whisky jaśniejsza niż Ballantine's 12-letni, pomimo 49 lat spędzonych w beczce, więc można tutaj z łatwością wyciągnąć wniosek, że faktycznie, no w przypadku Ballantine'sa to oczywiście dodatek karmelu, natomiast kolor czy rodzaj beczki ma potężny wpływ na kolor whisky. I tak widać też to po tym właśnie bottlingu Moon Import Last Fetish z roku 62, butelkowany w 2011. Także tak to wygląda. Cztery whisky zbożowe, które wchodzą w skład destylarni, nie w skład destylarni, tylko w skład kupażu whisky Ballantine's. Zresztą Sandy Hislop mówi, że whisky te również różnią się bardzo znacznie między sobą i są one mu wręcz niezbędne do tego, aby whisky Ballantine's kupażować. Warto też powiedzieć o tym, że wbrew pozorom, które może tworzyć ta informacja o efekcie aureoli, Ballantine's 12-letni to wcale nie jest whisky, która nie ma znaczenia sprzedażowego dla marki Ballantine's, ponieważ w jednym z wywiadów Sandy Hislop powiedział, że zużywane jest 810 beczek co 10 dni, żeby produkować Ballantine'sa 12-letniego, co łatwo obliczyć, że oznacza to, że w ciągu roku wykorzystywanych do produkcji Ballantine'sa 12-letniego jest 30 tysięcy beczek, co przekłada się na 5,8 miliona litrów, co z kolei przekłada się na 8 milionów butelek, co w świetle 86 milionów litrów, czyli pewnie około 100 milionów butelek whisky Ballantine's sprzedawanych na świecie, stanowi niecałe 10% sprzedaży, czyli bardzo dużo tej whisky luksusowej. To są oczywiście takie pobieżne wyliczenia. Na pewno firma Pernod Ricard dysponuje, a być może nawet upublicznia bardziej szczegółowe, ale to nie jest takie ważne. Ważne jest to, żeby wiedzieć, że to nie jest whisky, które jest stworzone tylko pro forma, to nie jest jakaś tam etykieta, która tylko ma być do pokazania na zdjęciu. Jest to whisky, która faktycznie ma wpływ i stanowi dużą część obrotu dla marki Ballantine's. Warto też dodać, że jest jeszcze drugi Ballantine's 12-letni. Nie wiem nawet, czy w tej chwili produkowany. Jest to Ballantine's Pure Malt, czyli czy teraz już nazywa się to Blended Malt, czyli Ballantine's 12-letni, w skład którego wchodzą wyłącznie destylaty z whisky słodowych.
Także w ten sposób to też wygląda. Więc jak widzicie, whisky ta jest nie bez znaczenia. Dobrze, zobaczmy teraz, co w trawie piszczy. Ten przyjemny, ale niezbyt wypowiedziany aromat. Zobaczę teraz, co niesie on za sobą w smaku. No i cóż, jest to whisky słodka, jest to whisky czekoladowa. Trochę taka miodowa też jest. Bardzo słodka na końcu, przyjemny finish, niezbyt pieprzna, dalece mniej pieprzna niż w przypadku Ballantine'sa trójki. Łatwa do wypicia, trwająca na języku, więc tutaj ten aromat, który był dla mnie źródłem zawodu, gdzieś tam potrafię o nim zapomnieć właśnie dzięki temu udanemu finiszowi, ale dam mu jeszcze chwilkę, zobaczymy, jak to będzie, kiedy pytacie mnie czasem, która whisky nie ma syndromu grzania w rurę. Tutaj już nie ma syndromu grzania w rurę. Oczywiście czuję pewne rozgrzanie na języku, bo to alkohol mocny, ale żadnej takiej odrzucającej pieprzności z alkoholu nie ma już w pierwszym łyku. Także zobaczymy, co pojawi się tutaj za moment, jak będzie to kształtować się na języku. Oczywiście dzisiaj chyba wszystko sprzysięgło się przeciw mnie, ponieważ jeszcze pod sam balkon przyszedł pan z kosiarką, który zajmuje się trawnikami. Nie wiem, na ile dobrze lub na ile niedobrze go słyszycie. Mam nadzieję, że nie przeszkadza mocno w nagraniu, ale trudno. Takie były warunki. Czasem również, kiedy wiatr wieje nam prosto w twarz, musimy iść do przodu. Takim oto wzruszającym przekazem was tutaj zajmę na moment, ale już tutaj podchodzę do drugiego łyka. No i cóż, czekoladowość, słodycz, lekka owocowość, ładne pokrycie języka, trwający finish. Finish słodki, bez zbędnej goryczy. No cóż, muszę powiedzieć, że jest to whisky, którą oceniam bardzo pozytywnie w smaku, umiarkowanie pozytywnie za aromat. Także w tym wypadku ta obietnica złożona przez właśnie ten segment blendów premium, czyli mam wysoką pijalność, jestem łatwa do wypicia jako whisky, nie będę sprawiać problemów na podniebieniu, czy też, mówiąc tak trochę bardziej kolokwialnie, nie będę otrząsać, jest w tym wypadku spełniona. Jest to whisky, której można napić się w taki sposób, jak ja napiłem się przed chwilą. Jest to whisky, która na pewno wyśmienicie smakować będzie podana na przykład na lodzie. I tak wygląda moja przygoda z whisky Ballantine's 12-letnią, ale mam jeszcze jedną koncepcję.
Chciałbym, żeby do doświadczenia ze szczelnością karafki z whisky Grant's dołączyło także jeszcze jedno doświadczenie. Dużo mówi się o tym, czy piersiówka wykonana z metalu, w tym wypadku ze stali nierdzewnej, zmienia smak whisky i ja postanowiłem, że muszę dowiedzieć się, czy zmienia, czy nie zmienia, ale nie wiem, jak to będzie z przelaniem teraz, bo tutaj mamy dozownik, więc może mi trochę łatwiej będzie przelać to z kieliszka. Powiem szczerze, że nie przemyślałem tego wcześniej, także zobaczymy, czy mi się to uda. No wyczyn jest trochę ekwilibrystyczny, ale tutaj ręka fachowca. Mój nadgarstek normalnie jak u chirurga nawet nie drgnie. Ja nie lubię chwalić dnia przed zachodem, więc pozwólcie, że doleję to do końca. Ok. Widziałem ostatnio takie zdjęcie w internecie, że jakaś karafka całkowicie zmieniła kolor whisky na wręcz taki opalizująco niebieski. Wyglądało to niezbyt atrakcyjnie. W żadnym wypadku nie domniemam, że karafka Ballantine's ze stali nierdzewnej coś takiego zrobi. Natomiast powiem szczerze, że jestem bardzo ciekaw, co karafka przez dłuższy czas przechowywania może whisky zrobić, więc muszę tutaj uważać, żeby teraz nie przelać. Poproszę pana Dominika, żeby troszeczkę to przyspieszył. Dobra. Widzę, że jeszcze trochę miejsca mamy. Zaleję do pełna. Zamknę i odłożę na kilka miesięcy, a kiedy mi się to przypomni, być może przeanalizujemy w jakimś odcinku z wynikami doświadczeń i obalania mitów. Ojej, dobra, trafiony. No uroniłem kropelkę, ale dobra, odparuję. No moi drodzy, tego nie możecie zobaczyć, ale jest menisk wypukły. Whisky wręcz wystaje, karafka pełna, nawet grama czy centymetra, milimetra sześciennego powietrza w środku nie ma. Trochę polana whisky, no ale trudno, tak jak powiedziałem, to wszystko wyschnie. Odkładam ją tutaj do miejsca, w którym przechowuję karafkę z whisky Grant's, czyli mamy już dwa wspólne eksperymenty i zobaczymy, co czas przyniesie i jak eksperymenty te będą w przyszłości Nam tutaj pokazywać, co dzieje się z whisky przy różnych sposobach przechowywania. Ale to oczywiście tytułem takiego żartu. Po prostu są to takie eksperymenty, <laughs> powiedziałbym, bardziej science fiction niż, czy takie popularno-naukowe niż naukowe. Natomiast science fiction to może nie, popularno-naukowe. Natomiast być może są też interesujące, więc zobaczymy, co w trawie piszczy, ponieważ o takie rzeczy też często pytacie. Moi drodzy, dobiegając do końca tego odcinka, w którym miałem trochę pod górkę, ponieważ przerywały mi zarówno SMS-y, jak i telefony oraz pan z kosiarką. Bardzo dziękuję Wam za to, że oglądaliście mnie po raz kolejny. Mam nadzieję, że odcinek ten był dla Was interesujący i że zachęca Was do tego, żeby subskrybować mój kanał. A jeśli macie ochotę, dajcie też łapki w górę, udostępniajcie i koniecznie znajdźcie mnie na social media, gdzie na Facebooku i Instagramie dzielę się także innymi elementami życia. I już tradycyjnie wielkie dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem.